Witam wszystkich, z tej strony Łukasz i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału. Tym razem jakże bardzo pocieszna gra i wesoła, czyli Plants vs. Zombie Garden Warfare. Według mnie jest to jedna z najlepszych gier obecnie, <laughs> jeśli chodzi o ten typ gatunku. Przez wielu jeszcze na pewno z Was nieznana, a przede wszystkim niedoceniana. Ja kupiłem sobie specjalnie wersję pudełkową, ponieważ preferuję wersje pudełkowe. Nie wiem, czemu mam taką manię, że wolę sobie kolekcjonować gry na swojej półce. Kupiłem ją w fajnej cenie za 119 zł na Allegronówkę sztukę. Oczywiście gra jest niestety tylko w wersji angielskiej. I jest również oparta na silniku Frostbite, czyli na tym samym, która opiera się seria Battlefield. Nie wiem, chyba od trójki dopiero. Tak, mogę się mylić, jeśli się mylę, poprawcie mnie. Ale jest to gra, jak widzicie, strzelanka z trzeciej osoby, bardzo pocieszna, z bardzo fajną grafiką, z super animacjami i jak można zauważyć, wiele, wiele dzieje się na ekranie. Prezentowany przeze mnie gameplay jest w trybie Vanquish, jeśli się nie mylę, czyli taki powiedzmy TDM, gdzie drużyna musi zebrać 50 killi i wtedy wygrywa mecz. Tak jak widzicie, u góry macie ten pasek. Która łapka chwyci prędzej puchar, ta wygrywa. Tak, ja akurat w tym gameplayu gram postacią zombie. Jest to moja ulubiona postać. Jeszcze jest ten taki, bo nie pamiętam teraz nazw, ale też lubię grać czasem klasą ten, co jest ubrany jak rugbista amerykański i ma ten taki choćby kołowrót, tą bronię machine gun taki, no tą klasą też się całkiem spoko gra, ale jednak ja wolę postawić na szybkostrzelność i mobilność, że tak się określę. Jak widzicie, każda z postaci ma takie perki albo bardziej takie, bym powiedział, różne funkcje, które może używać wraz z rozwojem postaci. W prawym dolnym rogu widać, naciskając L1 używamy jakiejś tam powiedzmy swojej zdolności i gdy ją użyjemy, tak jak teraz tutaj widzicie na przykładzie trójkąta, musi się odnowić pasek. Czyli jest to takie ograniczenie czasowe. Nie jest to, że można użyć po jednym razie albo powiedzmy, że dopiero tak jak w Call of Duty zabijając 5 osób możemy użyć tej funkcji. Nie, tutaj to działa na zasadzie takiej, że pasek się odnawia po jakimś tam czasie. Powiem wam szczerze, jakoś lepiej mi się też gra chyba klasą zombie, nie wiem dlaczego.
No ale <laughs> kwestia gustu. Tak jak widzieliście, gra też korzysta z takiego czegoś jak w Battlefield, czyli ten revive, że możemy podnieść swojego teammate'a. To jak za chwilę zobaczycie, natknąłem się na jedną z pułapek zostawionych przez drużynę przeciwną. <laughs> No, oczywiście każdy to widział, tylko nie ja. Byłem tak pochłonięty grą, że gdyby nie mój tutaj kolega, to już bym padł. Grę wam naprawdę polecam. Jest przez wielu was niedoceniana. No i bardzo przyjemnie się z nią gra, bez żadnej spiny, bez żadnej tam stresu, jak w kodzie czy w BF-ie, że mi nie idzie lub powiedzmy przegrywam z połączeniem, tak jak to mogliście zobaczyć na poprzednim materiale, który wrzuciłem. Tutaj takiego czegoś nie ma, wszystko działa bardzo ładnie. Przede wszystkim sama gra potrafi bardzo wciągnąć na wiele godzin, już nie wiem, <laughs> na ile mnie wciągnęła ta gra. Musiałbym zobaczyć na licznik, ale już na pewno to będzie kilka ładnych godzin. I jest to taka gra właśnie, w której nieważne, czy jestem pierwszy, czy ostatni, czy mogę być nawet cały czas ostatni, nie spinam się, gram w nią dalej, bo jest fajna i o to chodzi w tych grach. No, przy tej grze naprawdę mogę wam powiedzieć, że się nie zawiedziecie i nie będziecie się denerwować. Dobrze, to by było tyle w tym materiale. Dziękuję też osobie, która subskrybowała mój kanał. <laughs> Wiem, możesz nie oglądać moich filmów, możesz nawet nie słyszeć tego komentarzu, ale wielki, wielkie dzięki z twojej strony, jest to fajny gest. Naprawdę dodał mi trochę skrzydeł do nagrywania kolejnych materiałów. Dzisiaj pojawią się aż 3 materiały, także do zobaczenia, do następnych. Yo!